A dzisiaj wam pokażę, jak nie mieć tutaj reklam. Zanim się zapytacie, czemu mam już tą postać i czemu to jeszcze nie nagrywałem, to nie wiem, co miałem powiedzieć. Zapomniałem znów, ale dobra, no dzisiaj wam pokażę, jak nie mieć tutaj reklam. Ja już to mam zrobione i ja, halo, znów mam to ten baga? Co się stało? A, dobra. Ja muszę wyjść z gry i wejść do gry oczywiście, bo nic nie mogłem kliknąć. O, i patrz, widzisz? Niby się ładuje reklama. I kliknąłem na tą skrzynkę, a patrzcie, i już mam bez reklamy. Jak ja to zrobiłem? Już wam odpowiem. Powiem wam, że to było zrobione tak, że jak w coś uderzycie, czyli tak jakby no, to znaczy jak będziecie biegnąć i się uderzycie i zrobicie to watch on, tak jak tutaj teraz, to wtedy jak macie tą reklamę, to musicie wyłączyć internet i to powinno wam już zadziałać. Znaczy wtedy, jak musicie trochę poczekać, jak wyłączycie ten internet i jak reklama się musi zawiesić i później wam, jak się reklama zawiesić, trzeba trochę poczekać i potem trzeba, znaczy potem się wam to się później wam skończy to bieganie i macie już bez reklam ten wszystko i powinno wam to zadziałać, bo mi to zadziałało i to przez przypadek to zrobiłem. I też tutaj robimy ten, otwieramy tą skrzynkę z tymi, ile już nagrywam, 2 minuty dopiero, tam 35 i to jest najlepsze zbieranie do tych ośmiornicowych, nie, to nie są, nie, to są te rozgwiazdy. Już mam tyle? Już? Czekaj, ile mam? 16. To tak szybko mi to idzie. Czemu mam tu na KDL coś tam? Muszę to zobaczyć. Ja nie chcę. A nieważne, nie, coś mi się tam, nie wiem. Później tym się zajmę, po nagrywaniu. No i tak to jest zrobione, tak? Coś zepsuli po prostu ci twórcy. I nie mam właśnie nadziei, że to naprawią, bo naprawdę ułatwia grę. I wiecie. Znaczy, oczywiście jak to oglądacie, no to będziecie wiedzieć, nie?
No i to jest tyle z tym poradnikiem. Ale nie jestem pewny, czy wam to zadziała, bo mi to zadziałało przez przypadek. Znaczy przez przypadek to zrobiłem i to mi zadziałało wszystko. No, rozumiecie mnie? Mam nadzieję, że tak. Nieważne, ja robię teraz sobie ten. O, znów mi się trochę to zbagowało, ale nieważne. No i niedługo będziemy robić, znaczy kończyć ten odcinek, bo nie mam tu za bardzo co gadać. 3 minuty na razie ma ten odcinek, więc nawet mało. No, ale wszystko wam wytłumaczyłem. Może też sobie Toma takiego jakby z taką rurką sobie kupimy może, nie wiadomo. Może, a może nie. Zobaczymy. Ale to jest też dobry bardzo poradnik, ale też czasem są reklamy, ale bardzo rzadko. Znaczy bardzo, bardzo rzadko są reklamy. Znaczy dalej są reklamy, ale bardzo rzadko. Tak to mogę powiedzieć. No tak? O, niechcący mi się zakliknęło, ale co, kciukiem kliknąłem i no. Schowaj się. Schowaj się czasie, no. No, to jeszcze bardziej się schował. No i zaraz będzie na niego chyba stać. No nie? Tego Toma nurkującego jakby. Nieważne, ostatni ten i będzie już nas chyba stać. A, 3 diaksy, mało nawet. I to jest właśnie, no i nawet niedawno była aktualizacja, nie? Z 10 dni temu. Taka, o, znów muszę wyjść z gry i wejść do gry, bo tu mi się... Właśnie jak się wyjdzie z tamtego, o, właśnie z tej skrzynki, to nic nie można kliknąć, więc trzeba wyjść z gry i wejść do gry. No. I już nas stać? Już mamy 1000! Co? No i też się zapytacie, skąd mam tyle diamentów. Widzicie to Diamond World? No właśnie, dużo tego otwierałem. No więc wiecie, i kupujemy tą postać. Musimy też zobaczyć, jak ona wygląda. O, tak wygląda. No. I no, i też miałem takiego strażaka. Pokażę wam takiego strażaka Toma. Jaki ładny Ben tutaj. Jezus, ile złotych. Nie, nie chcę. Nie chcę, nie chciałem tego nawet widzieć.
O, tu rekin. Tu jest mumia jeszcze Tom. Jeszcze mumia Tom. Ile mam już procent? Dali 16. O, muszę mieć ten, ostatnią wyspę, żeby mieć. O, tu ten. Dobra, muszę trochę poklikać to. Gdzie jest ten strażak Tom? Nie mogę go znaleźć. O, był. Tu jest. Tak jest. No. A poczekaj, jeszcze nie zobaczyłem, jaki ma ten rekin Hank. Muszę zobaczyć, jaki ma ten rekin Hank tego. Samolot i kask. Jaki fajny. <laughs> XD. Dobra. I chyba z tyle tego będzie z tego odcinka. Jeszcze zobaczę, ile już jeszcze on ile trwa. 7 minut, myślę, że wystarczy. Więc do zobaczenia do kolejnego odcinka. Mam nadzieję, że dawno, znaczy, że tak bardzo późno go nie będzie tego.